Naszym gościem jest Bartosz Kownacki, świeżo upieczony poseł Prawa i Sprawiedliwości. Jak pierwsze wrażenia z korytarzy sejmowych?
No, można powiedzieć tak, że ja tu nie jestem, byłem częstym gościem, więc tych nadzwyczajnych wrażeń nie ma. Dla mnie te korytarze są takie same, jak były i w dniu wczorajszym i rok temu. Natomiast na pewno pewne zaskoczenie w sposobie procedowania w parlamencie, pewnym działaniu siłą przez koalicję rządzącą, czyli Platformę Obywatelską, PSL, a niestety widać, że ta koalicja jest szersza. To nie jest tak sama koalicja, jak się wydawało, czyli 230 posłów, bo przecież również SLD i Ruch Palikota jednym głosem mówią. No, łamanie pewnych elementarnych zasad. Do dziś dnia nie mamy wybranych dwóch, nie mamy jasności co do wybranych dwóch posłów, czyli posła Barskiego i posła Święczkowskiego. Dla czystej przyzwoitości można było poczekać jeden dzień z wyborem marszałka Sejmu. Inne takie łamanie standardów to złożenie dymisji przez rząd Donalda Tuska, która została złożona papierowo. Nie miał odwagi stanąć przed całym Sejmem. Być może następnym razem, być może tą dymisję, którą będzie składał za pół roku, będzie składał w drodze mailowo. Będzie się bał pojawić w Sejmie, aby tak było. Natomiast to są pewne niemiłe zaskoczenia, gdyż to jest łamanie pewnych standardów, pewnego dobrego obyczaju parlamentarnego, któremu przyglądałem się jako asystent, jako współpracownik klubu. Dzisiaj widzę, że te zasady są łamane. Podobnie pani minister Kopacz łamie, nie racząc nawet odpowiedzieć przecież opozycji na bardzo poważne pytania. Po prostu boi się stanąć i wytłumaczyć. To jest łamanie takich podstawowych standardów, to jest takie rozczarowanie z tego, jak wygląda parlament tej nowej kadencji. Boję się, że z każdym dniem będzie coraz gorzej.
A właśnie jak się pan odniesie do tego, że minister Kopacz został marszałkiem Sejmu? Pan jako adwokat części rodzin ofiar katastrofy smoleńskiej pewnie ma na ten temat swoje zdanie.
Tak, niestety dla mnie to było bardzo przykre. Niestety nie zdążyłem zadać pytania, bo lista mówców została zamknięta przed możliwością zadania prostego pytania, czy czuje się odpowiedzialna za to, co miało miejsce. Pewnie też nie odpowiedziałaby. Dla mnie pani minister Kopacz nigdy nie będzie moim marszałkiem. Nie ma w mojej ocenie, w mojej wewnętrznej ocenie takiego moralnego prawa, żeby mnie reprezentować. Ona zawiodła szereg ludzi, których ja reprezentuję jako adwokat, ale także znam jako nie wstydzę się powiedzieć, jako przyjaciel. Wiem, ile bólu te błędne informacje jej sprawiły. Wiem, jaki ból sprawił chociażby rodzinie pana Wassermana ekshumacja. I mam takie pytanie do pani minister Kopacz, czy w przypadku kolejnych ekshumacji, które będą w najbliższych tygodniach czy miesiącach, bo wszystko na to wskazuje, czy będzie czuła się za to odpowiedzialna, czy nadal będzie uważała, że jest marszałkiem nas wszystkich posłów, również w jakimś sensie tych posłów, którzy odeszli w katastrofie smoleńskiej, jest jakby spadkobierczynią.